Na tym kanale udostępniamy przydatne informacje programistyczne z praktycznymi przykładami kodu. Tym razem chodzi o reguły małpa w C S S. Możesz nauczyć się, jak używać i pisać reguły małpa, takie jak import, media i layer. Uwzględniono również praktyczne aspekty, takie jak pisanie zapytań medialnych i łączenie import z layer. Włączenie napisów ułatwi zrozumienie opisów kodu. Proszę z tego skorzystać. Reguły C S S, małpa, at rules, to specjalne instrukcje służące do kontrolowania zachowania i warunków stosowania stylów C S S. W przeciwieństwie do standardowych właściwości C S S, reguły małpa stosują style warunkowo lub importują zewnętrzne zasoby. Przykładowe reguły małpa to media, import i keyframes, między innymi. Import służy do importu innych plików C S S do bieżącego arkusza stylów. Umożliwia to łatwe ponowne użycie zewnętrznych plików C S S. Import musi być napisany na początku arkusza stylów. Należy unikać tego w dużych projektach ze względu na wpływ na wydajność. Media używa zapytań medialnych, aby stosować style w oparciu o określone warunki, na przykład szerokość ekranu, rozdzielczość i tym podobne. Często jest używany w implementacji projektów responsywnych. Poniżej przedstawiono najczęściej używane warunki stosowane w zapytaniach medialnych. Minimalna szerokość min width stosuje style, gdy szerokość jest równa lub większa od określonej wartości. Maksymalna szerokość max width stosuje style, gdy szerokość jest równa lub mniejsza od określonej wartości. Orientacja urządzenia, orientation, może być ustawiona na pionową, portrait, lub poziomą, landscape. Style mogą być stosowane w oparciu o rozdzielczość, resolution. W tym przykładzie zdefiniowano obraz tła w wysokiej rozdzielczości dla ekranów o wysokiej rozdzielczości.
Zapytania medialne mogą również łączyć wiele warunków. Warunek AND stosuje style, gdy wszystkie warunki są spełnione. W tym przykładzie, gdy szerokość ekranu wynosi sześćset pikseli lub więcej i orientacja jest pionowa, kolor tła elementu body zostaje ustawiony na jasnozielony. Warunek OR stosuje style, gdy którykolwiek z warunków jest spełniony. W tym przykładzie, gdy szerokość ekranu wynosi czterysta pikseli lub mniej, lub orientacja jest pozioma, kolor tekstu w elemencie body zostaje ustawiony na szary. Warunek NOT stosuje style, gdy warunek nie jest spełniony. W tym przykładzie, dla wszystkich urządzeń, gdy szerokość ekranu nie wynosi sześćset pikseli lub więcej, rozmiar czcionki elementu body zostaje ustawiony na czternaście pikseli. Małpa font myślnik face służy do definiowania czcionek internetowych. Za pomocą tej reguły można pobierać zewnętrzne czcionki i stosować je na stronie internetowej. Zamiast polegać na standardowych czcionkach, można używać czcionek niestandardowych. Należy zwrócić uwagę na rozmiar plików czcionek. Keyframes służy do tworzenia animacji C S S. Style można określać na każdym etapie animacji. Pozwala na szczegółową kontrolę animacji. Jest używane w połączeniu z właściwością Animation. Supports sprawdza, czy określone funkcje C S S są obsługiwane przez przeglądarkę i stosuje style na podstawie wyniku. Pomaga utrzymać kompatybilność między starszymi a nowszymi przeglądarkami. Mechanizmy alternatywne mogą być stosowane poprzez wykrywanie funkcji. Page służy do kontrolowania stylów dla drukowania. Jest przydatne do ustawiania rozmiaru strony i marginesów. Służy do ustawiania stylów dla mediów drukowanych. Możesz również dostosować style określonych elementów strony, takich jak nagłówki i stopki. @charset określa kodowanie znaków pliku C S S. Głównie określa się U T F osiem. Musi zostać określone na początku arkusza stylów. Jest szczególnie używane na stronach wielojęzycznych.
Layer to nowa reguła małpa, która służy do organizowania pierwszeństwa arkuszy stylów w C S S, umożliwiając grupowanie i zarządzanie różnymi regułami C S S w warstwach. Ta reguła jest szczególnie przydatna w dużych arkuszach stylów lub projektach zawierających wiele zewnętrznych arkuszy stylów, aby łatwiej unikać konfliktów C S S. W arkuszach stylów C S S pierwszeństwo jest zwykle określane przez kaskadę, ale używając layer, można bardziej elastycznie i jasno kontrolować pierwszeństwo stylów. Podczas definiowania stylów za pomocą layer, składnia będzie wyglądać następująco. Na przykład możesz zdefiniować style w różnych warstwach w ten sposób. W tym przypadku warstwy Reset, Base i Theme są odpowiednio zdefiniowane, a ostateczny styl H jeden jest określany przez zawartość warstwy Theme, co skutkuje zastosowaniem kolor red. Potężną cechą Layer jest to, że umożliwia zarządzanie priorytetem stylów między warstwami. W powyższym przykładzie, ponieważ warstwa Theme jest zdefiniowana jako ostatnia, nadpisuje style zdefiniowane w innych warstwach. Dodatkowo, Layer może być używany do zarządzania kaskadą priorytetów w zewnętrznych arkuszach stylów lub plikach C S S ładowanych z innych bibliotek. Kolejność warstw ma priorytet w ramach kaskady C S S, przy czym style zdefiniowane później mają pierwszeństwo. Na przykład możesz wyraźnie określić kolejność warstw, zapisując je w ten sposób. To zapewnia, że style są stosowane w kolejności Theme, Base i Reset, nawet jeśli warstwa Theme została zdefiniowana jako pierwsza. Łącząc import i layer, możliwe jest również zarządzanie warstwami w zewnętrznych arkuszach stylów. To pozwala na umieszczanie zewnętrznych arkuszy stylów w różnych warstwach, zarządzając ich priorytetem.
Layer to potężne narzędzie w zarządzaniu stylami C S S, oferujące wygodny sposób unikania konfliktów stylów w dużych projektach. Jest szczególnie istotne w zarządzaniu priorytetami stylów w sposób zwięzły przy pracy z wieloma źródłami stylów. Warto zapamiętać następujące kwestie. Rozdzielając style na warstwy, możesz kontrolować priorytet kaskady. Używając tego w połączeniu z import, możesz uwzględnić zewnętrzne pliki C S S w zarządzaniu warstwami. Definiowanie wielu warstw może zapobiec konfliktom stylów. To minimalizuje kolizję stylów i umożliwia efektywne projektowanie nawet w projektach wymagających złożonego zarządzania stylami. Podczas korzystania z Layer warto wziąć pod uwagę takie aspekty, jak konwencje nazewnictwa warstw, kolejność importu oraz liczba warstw odpowiednia do skali projektu. Nazwy warstw są ustalane na podstawie struktury i celu projektu. Powszechne przykłady nazewnictwa warstw obejmują następujące. Base – warstwa definiująca podstawowe style, takie jak resetowanie i typografia. Layout – warstwa definiująca style dla układu strony i systemów siatek. Components – warstwa definiująca style dla wielokrotnie używanych komponentów interfejsu użytkownika, takich jak przyciski i karty. Utilities – warstwa definiująca style dla klas użytkowych, na przykład margin, padding, text center. Podczas obsługi wielu plików C S S ważne jest ustalenie jasnej kolejności za pomocą import. Taka kolejność zapewnia zachowanie zamierzonego priorytetu. W małych projektach ograniczenie liczby warstw może zmniejszyć złożoność. Reguły C S S, małpa, to potężne narzędzia wspierające elastyczne stosowanie stylów i poprawę wydajności w projektowaniu stron internetowych. Media, keyframes i supports ułatwiają stylizację z uwzględnieniem różnic między urządzeniami i kompatybilności przeglądarek. Dodatkowo import i małpa font myślnik face umożliwiają efektywne włączenie zewnętrznych zasobów dla bogatszego wyrazu.
Zrozumienie i odpowiednie wykorzystanie tych reguł małpa pozwala na skuteczniejsze pisanie kodu C S S. Kod źródłowy do tego filmu można pobrać z oficjalnej strony internetowej. Jeśli chcesz, odwiedź U R L w opisie, aby wspomóc naukę. Mam nadzieję, że ten film pomoże poprawić Twoje życie programistyczne. Subskrybując kanał, możemy dostarczać więcej przydatnych informacji.